Trwa remont ulicy Łąkowej w Kłodzku. W pierwszej kolejności wykonywane są prace związane z wymianą krawężników i nawierzchni chodników.
Inwestycja, na której się znajdujemy, to jest przebudowa ulicy Łąkowej, która obejmuje swoim zakresem przebudowę wszystkich wpustów kanalizacyjnych, kanalizacji deszczowej, remont całkowity nawierzchni z betonu asfaltowego, wykonanie po dwóch stronach chodników dla pieszych. Zadanie to będzie kosztowało 1 900 000 złotych Gminę Miejską Kłodzko, a planowane zakończenie tej inwestycji to jest 22 grudzień 2023 roku. Jeżeli oczywiście warunki atmosferyczne pozwolą, to ten termin zostanie dotrzymany. Niemniej jednak, jeżeli warunki atmosferyczne by nie pozwalały na sprawne przeprowadzenie tych robót, planowane jest oddanie do użytku tej drogi w miesiącu styczniu 2024 roku.
Organizacja ruchu zakłada prowadzenie prac połówkowo od ulicy Letniej w kierunku Korczaka.
Nie przewidujemy podczas tej inwestycji zamykania całkowicie drogi na dłuższy okres czasu, jedynie na ten czas, kiedy będzie wylewana nawierzchnia z betonu asfaltowego. Ruch będzie tutaj się odbywał wahadłowo podczas robienia prawego lub lewego pasa drogi i wtedy będą wyłączenia, ale nie przewidujemy i wykonawca nie przewidział również całkowitego zamknięcia drogi na dłuższy okres czasu niż kilka godzin.
Środki na inwestycje pochodzą z budżetu Gminy Miejskiej Kłodzko. Dofinansowanie w kwocie 1 200 000 złotych otrzymano z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.